Cześć, witajcie w pierwszym odcinku z gry, z Let's Playa, z gry Europa Universalis 3 Hate to the Throne. Możecie się zastanawiać, dlaczego nie było mnie przez miesiąc, dlaczego kanał był cały czas nieaktywny. I dlatego w tym odcinku, pierwszym odcinku z tej gry, powiem wam, dlaczego był taki długi przestój w nagrywaniu. Więc tak, ogólnie rzecz biorąc, jak wiecie, były święta, były też związane z tym wydatki oraz Nowy Rok, więc nie chciało mi się za bardzo kupować tego mikrofonu nowego i przyznam wam się w tym wypadku do lenistwa mojego. I ten odcinek pierwszy z gry Europa Universalis 3 również nagrywam na starym mikrofonie przy pomocy dwóch komputerów, bo teraz zakupiłem sobie już nowy komputer. Muszę jeszcze co prawda dokupić do niego lepszy monitor, ale można już na nim bez problemów nagrywać średnio wymagające gry. Do tych wymagających gier będę potrzebował nowszy monitor, ale o tym już wam nie będę się tutaj rozgadywał. I właśnie na tym komputerze będę kręcił Europę Universalis 3. Cóż, jest to bardzo ciekawa i fajna, wciągająca gra strategiczna, która według mnie jest jest jednym z klasyków tej serii gier strategicznych. Więc tak, w tym pierwszym odcinku pomyślałem sobie, że skoro jeszcze nagrywam na starym mikrofonie, ponieważ jeszcze nie mam zakupionego nowego, to wytłumaczę wam, osobom oczywiście, które będą chciały oglądać tą serię. Od razu nie martwcie się, że Minecrafta nie będzie, Minecraft będzie, ale będzie go znacznie więcej niż Europy Universalis, ale tak jak mówiłem, jeżeli ktoś nie chce oglądać, nie musi. A w tym odcinku pierwszym wytłumaczę wam, na czym ta gra polega. Dopiero w następnych odcinkach przejdziemy do rozwoju naszego państwa i tak dalej. Mamy na początek tutaj mini gra pojedyncza, wieloosobowa, samouczek, opcje, twórcy gry i tak dalej. Nas interesuje oczywiście gra pojedyncza. Tak wygląda świat. Gra polega na zarządzaniu dowolnym państwem. Musi być to państwo europejskie, może to być państwo jakieś plemienne, afrykańskie, państwo bliskowschodnie, azjatyckie lub państwo tutaj z Ameryk obydwóch. Jednak jest to bardzo hardkorowe grać na przykład Inkami lub Chimu, ponieważ to są bardzo zacofane cywilizacje i chyba nie jest nawet możliwe, aby czymś takim podbić Europę, tak? Więc będziemy grać chyba państwem europejskim. I cóż, tutaj mamy takie, to jest świat Anno Domini 1399. To jest po prostu obraz Europy, tak wyglądała Europa w roku 1399.
Ja akurat dosyć się na historii znam, tak więc od razu wytłumaczę, że nie ma Niemiec, ponieważ to są rozbite państewka niemieckie, to jest Święte Cesarstwo Rzymskie. Nad tymi państewkami sprawuje, rolę władcy, tak jakby sprawuje właśnie cesarz i zazwyczaj cesarzem jest albo Czechy, są albo Czechy, albo Austria, które są wybierane poprzez elektorów, czyli te silniejsze państewka niemieckie. Pozwólcie, że napiję się herbaty, ponieważ trochę mi gardło pobolewa. I cóż, tutaj mamy Litwę. Polska i Litwa są, jest to jakby podwójne państwo w Unii personalnej, są już w Unii personalnej, obydwoma krajami rządzi Władysław II Jagiellon, ale Polska jest trudna. Powiedzmy sobie szczerze, Litwa często się buntuje, wypowiada Polsce wojnę i się odłącza z tej Unii, a to skutkuje głównie tym, że Litwa się rozpada i na Białoruś, Ukrainę i na Smoleńsk, tutaj właśnie jest bunt smoleński i często właśnie Wielkie Księstwo Moskiewskie sobie to wszystko wchłania. Tak więc Polską nie będziemy grać, ponieważ jest to trudne. Węgry tak samo są bardzo często atakowane przez takie niepozorne Imperium Osmańskie, przez Turcję, które bardzo szybko ich zje. Tutaj mamy wielkie hordy plemienne Timuridzi. No właśnie, Polską od razu też musimy się tłuc z Złotą Ordą. Złota Orda jest to państwo, które historycznie powstało po rozpadzie państwa Temudżyna i w wyniku tego po prostu mamy tutaj, jest to duża horda plemienna, która co około 5 lat wypowiada wojny ze swoimi sąsiadami. Tutaj mamy również zastanawiamy właśnie się, czy nie pograć sobie Chinami. To jest państwo Ming. Chiny były kiedyś rozbite na Ming i Mandżurię. I powiem Wam szczerze, że Mingiem się gra dobrze. Pokażę Wam później save za chwilę z mojej osobistej gry Mingiem. I te wszystkie naprawdę państewka tu wchłonąłem, aczkolwiek myślę, że Ming nie będzie ciekawy na początek, ponieważ fakt, dzieje się dużo, ale nie będziemy mogli się rozwinąć zbytnio technologicznie z tej okazji, ponieważ państwa azjatyckie są znacznie, znacznie wolniej się rozwijają niż te europejskie, a z kolei państwa afrykańskie, na przykład tutaj Suahili, to jest straszna, straszna, straszna ciemnota i zacofanie, tu tego raczej się nie da grać. Japonia również jest ciekawa, ponieważ kiedyś grałem sobie Japonią i powiem wam szczerze, że w około 30 lat przeprowadzałem reformy, w wyniku których miałem sobie kolonistów i skolonizowałem Azję, mniej więcej tutaj Syberię do tego miejsca. Tak, do Kaczyńsk, do tej prowincji Jenisejsk. Mam nadzieję, że to dobrze przeczytałem. W sumie powiem wam szczerze, miałem sojusz z bardzo silną wtedy Koreą i razem sobie nawet daliśmy radę z Rosją, która wtedy wypowiedziała nam wojnę. I cóż, tutaj Japończykami skolonizowali wszystkie te państwa były podbijane tutaj do samego kontynentu.
Do samego Półwyspu Indochińskiego. Ale Japończykami też nie będziemy grać, ponieważ to zbyt długo, tak jak mówiłem, trwa przeprowadzenie reform. Ciekawa byłaby również gra państwem moskiewskim, ale państwo moskiewskie grałem kiedyś państwem moskiewskim, niestety zostałem pokonany przez Turcję, więc troszeczkę mi się to niezbyt dobrze kojarzy, to państwo moskiewskie. Ciekawe byłoby też granie Nowogrodem. Zaraz wybierzemy sobie państwo, ja natomiast pokażę Wam w zapisanych grach, jak wygląda Ming pod moimi rządami 1 stycznia 1737 roku. To jest państwo Ming, zobaczcie, jak ono jest duże, sięga odtąd. To wszystko tego sraczkowatego koloru, <laughs> brązowatego, to jestem właśnie ja. Jak widzicie, tu wszystko, po samą Syberię, to się nie mieści nawet na mapie. Tutaj jest jezioro Bajkał, tutaj się w Rosję tak wcinam, tutaj Kazachstan podbiłem, Ujgurów, naprawdę jest to duże, duże państwo. Jedyny problem mi sprawiają właśnie ci Hindusi, którzy rozwinęli sobie ostrą technologię, mają już broń palną. I Rosjanie oczywiście czasami mi wypowiadają wojnę. Tak jak widzicie, tutaj się dzieją totalne patologie w tej grze. Komputer często robi niestworzone rzeczy. Miałem sytuację, że po prostu państwo papieskie, które jak widzicie tutaj normalnie zajmuje jedną prowincję, tym rządzi papież, prawda, to wydaje się, że to nie będą mordować, podbijać, nic takiego, a w rzeczywistości to na jednym save'ie całe Włochy były zjednoczone przez państwo papieskie, więc sami widzicie. I następnie mamy tu Austrię, mój obecny save, na którym maniaczę. I to jest wszystko Austria, to wszystko białe, udało mi się tutaj, to są moi wasale, Bawaria i tak dalej. I udało mi się po prostu stworzyć gigantyczne państwo. Tutaj Turcję razem z Francją pokonaliśmy. I cóż, no, myślę, że niedługo uda mi się utworzyć Rzeszę Niemiecką. Okej, jesteśmy już po przerwie. Wygląda na to, że gra się skraszowała. Możecie, być może koniec mojego komentarza się urwał, to w takim razie was przepraszam za to. No wiecie, sami wiecie, jeżeli nagrywam na dwóch komputerach, to nie jest to zbyt komfortowe. I tak, mamy tutaj naszą Europkę i jakie państwo wybrać? Chcę wybrać państwo, które będzie dosyć mocne, ponieważ chcę, abyście widzieli, chcę, żebyśmy w każdym odcinku zdobywali jakąś prowincję. Dlatego chyba mój wybór padnie ponownie na Austrię. Tutaj trudność jest dosyć duża, aczkolwiek myślę, że najważniejszym celem na początek będzie przejęcie władzy nad Świętym Cesarstwem Rzymskim. Więc weźmiemy sobie Austrię i rozpoczynamy grę Austrią. Tak jak mówiłem w tym odcinku, nie będziemy jeszcze grać tak na poważnie, tylko objaśnię wam co i jak. Przyszły odcinek również może być nagrywany czasami jeszcze przez ten stary mikrofon, może się tak zdarzyć. I cóż, oto nasza Europa. To jest terytorium Austrii. I mamy tutaj takie ikonki, które będziecie pewnie ciekawi, co one oznaczają. To są urzędnicy. Oni są potrzebni, jeżeli budujemy jakąś budowlę lub Urzędnicy są tak, głównie potrzebni do zarządzania krajem. Szpiedzy oczywiście możemy sobie kliknąć na przykład na takie Czechy, kliknąć, aby wysłać szpiega, możemy im wspierać bunty, fabrykować sobie roszczenia. Właśnie to jest ikonka to jest core, rdzeń. On zapewnia po prostu prawo roszczeń do jakiejś prowincji, czyli możemy również powoływać wojny. Wywoływać wojny. O, tak to ujmę. Misjonarze, wiadomo, służą do nawracania prowincji na inną religię. Dyplomaci również, wiadomo, służą do negocjacji z innymi krajami. Koloniści, możemy nimi kolonizować obce ziemie niezamieszkane i kupcy, oni w ośrodkach handlu, czyli na przykład tutaj w Wenecji prowadzą handel. I oczywiście pozwalają nam zarobić. Tu mamy różne typy map. Mapa buntów, jeżeli wszystko świeci na zielono, oznacza to, że tutaj jest ok, więc się nie będą buntować. Zasięg kultur, mamy tutaj kulturę właśnie niemiecką, słowiańską i tak dalej. Mapa dyplomatyczna, wiadomo, nasze stosunki z innymi, handlowa, tu już mamy produkcję między innymi, złoto na przykład. Austria ma bardzo fajną właśnie tutaj, dużo złota i żelaza jest, zatem również i przychody są spore. Mapa imperialna jest to po prostu zasięg Świętego Cesarstwa Rzymskiego, jak widzicie, on jest całkiem spory. Mapa religijna, wszystko świeci się na żółto, cała Europa, przynajmniej w tej chwili obecnej, tutaj jeszcze trochę jest prawosławia na Litwie, to oznacza, że tutaj wszystko jest katolickie. Natomiast mapa polityczna, wiadomo, granice i mapa terenu, czyli mapa ukształtowania terytorialnego. Tutaj są właśnie Alpy. Zresztą swoją drogą ciekawe, prawda? To tutaj taki miasto na takiej samej górze, nie? Okej, wojska. Tutaj mamy Kuk Armę, nasza 5000-tysięczna armia, którą za chwilę powiększymy pewnie do 20 tysięcy. Nie lubię mieć małych armii. Tutaj mamy oczywiście naród, stosunki. I tutaj jest nasz prestiż, nasza pozycja wśród państw, tutaj jest nasza religia, tutaj mamy naszego króla i tutaj mamy różne takie duperele. Następnie tutaj mamy więcej informacji na temat króla, wiek następcy oraz możemy sobie tutaj różnych doradców bardzo przydatnych sobie wziąć na dwór królewski. Później mamy tutaj również bardzo ważną zakładkę, to zakładka rozwoju technologicznego oraz zarobków. Tutaj saldo to musimy utrzymać, dopilnować, aby saldo zawsze było powyżej zera i abyśmy nie tracili pieniędzy. To regulujemy sobie tym suwaczkiem skarbiec. Stabilność oczywiście wpływa na ryzyko buntu i wojsko. Tutaj mamy limit utrzymania, czyli jest to limit wojsk, możemy mieć 20 tysięcy, a jeżeli przekroczymy ten limit, to możemy, oczywiście nic się nie stanie, ale znacznie zwiększy się koszt utrzymania armii. I utrzymanie oczywiście wpływa bardzo znacząco na morale, ale również na skarbiec. Za to wszystko płacimy pieniążki. Flota, limit floty, suma naszych jednostek oraz również utrzymanie. Tutaj możemy sobie wybrać, jaką jednostkę preferujemy, jaka na przykład będzie konnica, jaka będzie piechota i zawsze tutaj zalecam mieć najnowsze jednostki, jakie odkryliśmy sobie technologią poprzez rozwój technologii lądowej, aczkolwiek czasami trochę starsze jednostki są lepsze niż te najnowsze. Religia, to tam już są szmiry, nie potrzebujemy tego. Również mamy tutaj ciekawe suwaczki. Ja sobie wezmę... O, ja sobie wezmę decentralizację. Tutaj po prostu mamy różne suwaki i objaśnienia ich. Decentralizacja, jeżeli ktoś miał na wosie już, po prostu oznacza to, że więcej władzy przechodzi na przykład do takiego burmistrza czy prezydenta miasta niż w ręce prezydenta całego kraju. Po prostu władza centralna ma mniej obowiązków. Podwyżka lokalnych podatków, świetna robota, będziemy więcej zarabiać. Tutaj możemy sobie rekrutować generałów i admirałów, a wiadomo, admirał do floty. No i tutaj możemy sobie brać właśnie tych doradców i poprzez zwiększenie tradycji kulturowej będziemy mieć ich lepszych. O, nie ma takiego słowa lepsiejszych. I tutaj mamy decyzje narodowe. Tutaj oczywiście mamy również siłę ludzką. Jest to liczba ludzi, którzy mogą wejść do armii. Jeżeli prowadzimy wojny, to ta armia, na przykład załóżmy, że ona straci 3000 żołnierzy i liczy 2000 żołnierzy, ale jeżeli to się uzupełni na zielono ten paseczek, to ona za chwilę się odrodzi do 5, z powrotem do 5000. Tu jest nasz zarobek, to jest prestiż, infamia. Bardzo ważna rzecz. Infamia w Europa Universalis działa na tej zasadzie, że możemy podbijać do pewnej granicy, ale jeżeli podbijemy za dużo terytoriów, będziemy mieć więcej buntów, gorsze stosunki z innymi państwami i również te inne państwa w pewnym momencie zaczną wypowiadać nam wszystkie naokoło wojny, ponieważ staniemy się dla nich po prostu wrogiem numer jeden na świecie. Podbiliśmy już za dużo, więc jesteśmy źli i tak dalej. Jesteśmy diabelskim nasieniem. I w sumie to jest wszystko. Nie wiem, kiedy pojawi się ten kolejny odcinek czegokolwiek na kanale. Tutaj spotkaliśmy się w grze Europa Universalis 3, Heir to the Throne, właśnie dodatek Heir to the Throne tu jest. Ten dodatek nie jest najnowszy, jest Divine Wind, którego mógłbym sobie grać, ale w sumie Divine Wind daje dużo opcji do właśnie tutaj, do Azji. Azji teraz nie widzę, jest na biało, ponieważ tego nie odkryliśmy jeszcze. Divine Wind wpływa głównie w sumie na właśnie na to, na jednoczenie Japonii. Cesarstwa Japońskiego. Okej, ja się z wami żegnam. Myślę, że część z was chętnie obejrzy tą serię, a reszta może oczywiście oglądać sobie Minecrafta i serię Minecraftowy Survival oraz Minecraft pluginy, które wrócą na kanał w momencie, gdy ten mikrofon będzie już w pełni sprawny. Na razie i do zobaczenia w następnym odcinku z moich serii.